Witajcie moi drodzy w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj dzień drugi vlogmasa, czyli prezentownik. Wczoraj Wam obiecałam, że nagram ten film. Mam nadzieję, że vlogmasy będą się pojawiać, chociaż powiem Wam szczerze, że obawiam się, że nie będzie dwudziestu czterech filmów, ale, ale moi drodzy, może będzie więcej, w sensie innych, jakby na innych platformach <laughs> filmów, więc zapraszam Was też tam. To takie szybkie rozpoczęcie, no ale przejdźmy do dzisiejszego filmu, czyli do prezentownika. Pokażę Wam dzisiaj prezenty, którymi możecie się zainspirować, no i może wykorzystać je w tym roku, w przyszłym, na inne okazje i tak dalej, i tak dalej. Więc zapraszam. Jeszcze Mikołaj, że tak powiem, dopiero w sobotę się pojawia, dwudziestego czwartego grudnia też, <laughs> więc jeszcze jest czas, żeby napisać list do Mikołaja. Może któraś z tych rzeczy właśnie znajdzie się na tej liście, więc serdecznie Wam pokażę, co, co w listach różne rzeczy można znaleźć, co możecie napisać. No i co? Serdecznie Was zapraszam. Teraz chwila dla tych, którzy wiedzą, że nie mogą oglądać tego filmu i w tym momencie muszą ten film wyłączyć. Więc zostawmy im te dziesięć sekund, aby wyłączyli ten film i wrócili tutaj po szóstego grudnia. Dobrze, moi drodzy, zostaliśmy sami, więc myślę, że możemy zaczynać. Bardzo personalizowane prezenty, czyli kalendarze. Jak oglądaliście mnie w tamtym roku, to rozpakowywałam z Wami paczkę od firmy Colorant i to nie jest współpraca, chociaż mogłaby być, nie ukrywam, że uwielbiam ich i co roku od kilku dobrych lat zamawiam u nich kalendarz oraz odbitki, zdjęcia do albumów i w ogóle, więc totalnie mogłabym współpracować jak <laughs> najbardziej z nimi. No i oczywiście w ramach po prostu kupna, a nie współpracy, zakupiłam ponownie kalendarz. E, oczywiście kalendarz taki rodzinny, nie pokażę Wam ze względów wiadomych, po prostu są tu zdjęcia rodzinne i nie będziemy się tutaj nimi chwalić, e, ponieważ są to rzeczy prywatne. Natomiast pokażę Wam okładkę. Okładkę zawsze robię na tyle neutralną, że mogę Wam też ją pokazać, ale ogólnie tak ją zazwyczaj robię. Zazwyczaj jest to po prostu jakiś widok. No i w tym roku powstał, e, powstał, w tym roku wybrałam po prostu piękne Blue Caves z Grecji. No i jak zresztą widzicie tą turkusową wodę, no to tak jakby można się domyśleć. Ale oprócz rodzinnego kalendarza w tym roku również kalendarz dla mojego chłopaka. E, tutaj też Wam pokażę tylko i wyłącznie tą zewnętrzną, e, piękną okładkę. Mam nadzieję, że dobrze widać. E, no i co? No i kalendarze. Kalendarze, słuchajcie, personalizowane, to jest świetny pomysł e, dla każdego. E, kalendarz się zawsze sprzyda, możecie zamówić A cztery, biurkowy, ja mam A trzy, bo ja lubię takie wielkie. W sensie, wiecie, mamy, mamy gdzie powiesić, więc dlatego jest po prostu ten rodzinny duży i mój chłopak myślę, że też takie duże w ogóle mam wrażenie, że są bardziej takie spektakularne i lepiej to wygląda. Te zdjęcia są takie duże. Są różne szablony, możecie wybierać z tego, co po prostu jest i co możecie, co macie.
E, jakby ja mam akurat tak, że mam na jednym miesiącu jedno zdjęcie, a potem mam dwa. I tak na zmianę. I oba są robione akurat w tym samym szablonie, bo mi się bardzo spodobał, to jest jakiś nowy szablon. Natomiast oczywiście, wiecie, co roku jest na przykład, możecie mieć co miesiąc jedno zdjęcie, e, kilka zdjęć, możecie w ogóle sami zaprojektować, to też jest możliwe. Ja raczej korzystam z szablonów i jestem zadowolona. Moi drodzy, zdjęcia. A, to, to tak jakby trochę, nie wiem, czy do prezentu, czy nie do prezentu, e, to też jest rzecz, której Wam nie za bardzo mogę pokazać, chociaż z drugiej strony to na tym pierwszym mamy pieska mojego, więc w sumie czemu nie? E, Zoomcie. E, natomiast zdjęcia zajęć zamówiłam, to jest tylko część, e, ale zamówiłam oczywiście odbitki do albumów, e, no to robię też dla siebie głównie w sumie, e, więc tak, natomiast to też jest fajny pomysł. E, To jest tak dodatkowo, ponieważ to przyszło w paczce, bo to zamówiłam, więc Wam przy okazji pokazuję. Słuchajcie, jeżeli chodzi o takie prezenty typu dekoracje lub prezenty takie trochę niezwiązane z płcią, w sensie, wiecie, ani nie babskie, ani nie męskie, ani nie wiem, nie dziecięce, no to słuchajcie, przede wszystkim wydaje mi się, że dekoracje świąteczne, na przykład tego typu jak domki. Ten domek jest świecący, jeżeli chcecie zobaczyć moje domki, to zapraszam do wczorajszego vlogmasa, tam je pokazałam. Natomiast taki domek, czemu nie? Zobaczcie, w ogóle bardzo ładny, oczywiście świeci, e, one są z Action, e, są różne wzory, taki bardzo ładny zresztą, taki ciekawy, bardzo interesujący. E, to uważam, że to jest prezent dla każdego. Jakby jeżeli znacie styl tej osoby, to możecie na przykład dobrać do stylu i wybrać jakiś konkretny. Takie kule śnieżne z pozytywką są zarąbiste, ja uwielbiam. E, natomiast, e, no tutaj takie świecące domki też. W ogóle powiem Wam szczerze, że mogłyby być całoroczne. Ja się w ogóle zastanawiam, czy na przykład tych domków nie postawię sobie na stałe, e, gdzieś na półce i będą po prostu całoroczne, bo w sumie dlaczego nie? W sensie, wiecie, no jak się przypatrzycie, no to może są trochę świąteczne te akurat, ale na przykład te, co mam, e, inne, patrzę tak na nie, zerkam, e, co możecie zobaczyć we wczorajszym vlogu albo na innych platformach, to powiem Wam szczerze, że w sumie wyglądają jak całoroczne. Więc czemu by nie, moi drodzy, w Gdańsku takie kolorowe, piękne domy są, e, przepraszam bardzo, cały czas stoją, tak? <laughs> Więc bardzo mi się właśnie kojarzą z Gdańskiem takie domki, więc, e, mogą być cały rok, czemu nie? Bardzo fajny prezent za niecałe dwadzieścia złotych, dodatek, upominek, cały prezent, obojętne, fajne, ładne i super. <laughs> Robi klimat. Skarpety. Moi drodzy, ja wiem, co wy myślicie o skarpetach. Ja, ja rozumiem. Totalnie rozumiem. Skarpety Wam się mogą nie podobać. Skarpety możecie uznać za totalne takie, mm, jakby z jednej strony może dla niektórych must have, a dla niektórych takie, ach, Boże, znowu skarpety. I ja powiem Wam szczerze, że ja mam do skarpet takie, hmm, zależy, ale świąteczne skarpety to jest taki chyba jednak must have moim zdaniem. W sensie, no dobra, no może nie must have, ale już mam dużo świątecznych skarpet i tak się może często już teraz nie dostaje tych skarpet, ale jeżeli właśnie chcecie na przykład do takiego domku i zrobić taki mały prezent, może jakieś mikołajki klasowe, nie wiem, może prezent dla koleżanki, nie wiem, no cokolwiek, jakaś wigilia pracownicza. E, no i skarpetki spoko. E, takie z Action. E, I słuchajcie, tutaj są dwie pary, ale co jest jeszcze w tym super fajnego, że oczywiście są różne wzory do wyboru, natomiast one mają, e, one są w takiej kuli. No i zobaczcie, jak to wygląda. Taką kulę możecie sobie po prostu potem gdzieś zawiesić. Oczywiście, wiecie, tutaj odkleić tą taśmę, może coś włożyć. Ja bym myślała nawet, że to fajnie będzie na choince wyglądać, jak na przykład wsypiecie tu taki śnieg sztuczny, coś tu włożycie, no i trzeba będzie pewnie skleić na stałe, ale wtedy jak skleimy na stałe, to nie damy lampek, bo myślałam, że na przykład jakieś lampeczki i zobaczcie, taka kula. Większa, mniejsza, różne były, zależy od rozmiaru skarpetki. No, więc polecam. E, oczywiście skarpetek jest wszędzie mnóstwo, ale ja rekomenduję, te mi się podobały i złapałam je w Action. Teraz coś typowo kobiecego, coś takiego, wiecie, co kobiety lubią, ale faceci też lubią, mężczyźni w ogóle bardzo lubią, wydaje mi się, w sensie, nie wiem, mój chłopak lubi biżuterię, e, natomiast wydaje mi się, że bardziej kojarzy się z kobietami. Może to właśnie źle, bo jakby biżuteria dla mężczyzn jest i powinniśmy z tego korzystać. Tutaj mam akurat perły, które Wam za sekundę pokażę, e, w takim pudełeczku z Sadwy, e, ponieważ akurat stamtąd zamawiałam, ponieważ na Black Friday była promocja, no i za sekundę Wam je pokażę. Moi drodzy, myślę, że zaraz Wam zrobię przebitkę, e, ponieważ akurat to dosyć ciężko pokazać tak z daleka. Są to, słuchajcie, perły, perły naturalne, perły hodowlane, e, w sensie tak, w sensie tak, w sensie naturalne, hodowlane. No jest to oczywiście naszyjnik, e, jak widzicie lub nie widzicie. No i słuchajcie, bardzo ładnie to wygląda. Jest on chyba w rozmiarze czterdzieści pięć albo pięćdziesiąt, chyba pięćdziesiąt, nie wiem. E, w każdym razie wiadomo, taki dosyć typowy naszyjnik, nie choker. No i bardzo ładnie wyglądają. One mają, no i teraz mnie zabijcie, bo nie pamiętam, cztery i pół milimetra średnicy? cztery? Nie, nie kojarzę. E, ale w każdym razie oczywiście to mówię na przykładzie tych, co ja posiadam, natomiast na przykładzie, e, jakby ogólnie macie dużo do wyboru, możecie sobie wybrać większe, mniejsze i tak dalej, i tak dalej. Prawda? Wszystko to tam wtedy z ceną się różni i już możecie sobie wybierać inne, mniejsze, większe. No i one wyglądają tak. Za sekundkę zrobię Wam przebitkę i będziecie mogli je zobaczyć z bliska. Przechodzimy w ogóle do takich prezentów już bardziej stricte, mm, może tamte były bardziej takie ogólne, takie wiecie, dla każdego, e, a tutaj zaczynam pokazywać właśnie takie prezenty, no wiecie, perły, no to nie każdy będzie nosił perły, nie każda kobieta, czy tam mężczyzna i w ogóle, więc wiecie, no jakby to są już takie dosyć, e, bardziej może personalizowane prezenty. No i kolejnym takim prezentem są filiżanki. Ja bardzo bym wa-, chci-, chciałabym Wam je pokazać, więc chyba znowu zrobię przebitkę, bo tak z daleka po prostu nie widać. Natomiast, e, no zobaczcie, jak to wygląda. No przepięknie.
No piękne, ceramiczne filiżanki, e, śliczne, kremowe, e, jak w ogóle, no przefajne. I wydaje mi się, że to jest po prostu też taki produkt, e, użyteczny. No chyba że ktoś nie pije z filiżanek, to oczywiście kubki świąteczne i tego typu rzeczy. Ceramika ogólnie moim zdaniem jest super, albo takie wytwory ręczne, albo w ogóle warsztaty ceramiczne, to tak mi przyszło do głowy. E, więc, e, no cóż, takie ceramiczne akurat filiżanki ze spodkami. Czemu nie? W ogóle bardzo ładnie są zapakowane. Ja nie wiem, czy wam dam, zdołam tak ładnie pokazać. O, tak, zaraz wam zrobię przebitkę. Bardzo ładne i, e, ładne. I fajny pomysł na prezent. No co? No co ja wam powiem? No ja mam chyba tutaj, wiecie, e, wydaje mi się, że można kombinować i w ogóle, a czasami takie proste rzeczy są super, więc, e, wydaje mi się, że super filiżanki. Moi drodzy, dobra, mówiłam, że będą bardziej personalizowane prezenty. Mhm, na pewno. Znaczy, dobra. E, mam jeszcze taki prezent bardzo ciekawy. Słuchajcie, kapcie. Kapcie. Kto by nie chciał dostać kapci? No chyba tylko ten, co w nich nie chodzi. Ale wydaje mi się, że te wyglądają super. Zobaczcie. Są super. Te są z Medicine, więc tam w ogóle były dużo, słuchajcie, misie, e, to są męskie, e, ale to tak wam powiem cicho. <laughs> Tak wam cicho powiem, że te są męskie. Ale, e, były do wyboru, z męskich nie kojarzę, chyba te kojarzę tylko, bo ja je kupowałam już dawno w październiku stacjonarnie. Natomiast, e, były damskie, były lamy, były super, e, krowy, krowy były genialne, e, i w ogóle było bardzo dużo ładnych, e, ładnych kapci, e, ale jeżeli chcecie, no to wiadomo, w innych sklepach też są, ale jakbyście byli tymi zainteresowani, to te akurat są z Medicine. Tam też bardzo fajna jest, e, oferta bielizny i skarpetek, często takich, wiecie, matchy, e, pasujących do siebie i w ogóle, więc być może ktoś chce do kapci skarpetki kupić, to w Medicine znajdziecie. Może na jakiejś promce teraz, a jak nie, no to może później, a jak nie, no to po prostu zapraszam do innego sklepu. <laughs> Znaczy zapraszam. <laughs> Ja Was po prostu zachęcam, żeby szukać, bo różne fajne rzeczy, każda firma, e, jakby wiecie, coś innego oferuje, więc przeglądajcie, szukajcie. Moi drodzy, prezenty personalizowane, bardzo stricte personalizowane dla fanów samochodów. Słuchajcie, to jest rekomendacja, e, to jest coś, co jest na pewno świetne. W sensie, e, ja się nie znam na samochodach i mogą się wypowiedzieć inne osoby, ale no jest to prezent dla osoby, która się po prostu bardzo dobrze zna, w branży siedzi, więc wiem, że to jest, e, nie byle co raczej. E, tutaj, no co ja wam tu mówię, e, szmata. Nie no, ręcznik do suszania. No ale szmata, ręcznik do suszania, you know. E, I słuchajcie, to jest taka z firmy Workstuff, jakby ktoś był zainteresowany. Może dziewczynę albo chłopaki potrzebujecie takiego prezentu, a nie do końca się znacie, a nie do końca chcecie pytać.
Ja rekomenduję, proszę Państwa, to jest bardzo dobry produkt podobno. E, więc myślę, że będzie się bardzo podobał. E, no i cóż, co ja tu dużo muszę mówić? Ja nie mogę jeszcze nic mówić, słuchajcie, no. Sklepy z detailingiem i sklepy w ogóle z e, samochodowymi kosmetykami i w ogóle z branży motoryzacyjnej to ostatnio moje ulubione sklepy. <laughs> Moi drodzy, jeszcze w kontekście motoryzacyjnym zostańmy. E, takie, proszę Państwa, firmy Fresso. Znowu rekomenduję firmę Fresso e, z polecenia. Podobno, znaczy nie, no ja to kupiłam, to nie współpraca znowu, bo to wszystko ogólnie jest kupione, nie współpraca. Ja tu nikogo nie oznaczam, bo to wszystko wydałam na to pieniądze swoje, własne, zarobione. No i słuchajcie, tutaj takie, to jest akurat takie drewienko do powieszenia i do tego są perfumy, ale wiecie mi, że przed chwilą ich szukałam i nie wiem, gdzie je schowałam. Buteleczka z perfumami, ale no to jest po prostu buteleczka. I tak nie odpakowywałam, więc po prostu pakowanie bym wam pokazała. No i do tego jest takie drewienko. No i pięknie jest, pachnie ładnie i w ogóle możecie wybrać zapach. Moi drodzy, to już wszystko. Pokazałam wam wszystko. Torebek prezentowych wam nie będę pokazywać, ale właśnie będę się przymierzać, żeby sprawdzić, czy wszystko mi się zmieści. Więc zaraz z tego wykopaliska prezentów będzie po prostu e, sprzątanie. Znowu będę musiała je zapakować i będę musiała poczekać do soboty. Ale mam nadzieję, że wam się ten film bardzo podobał. Dajcie znać, co o tym myślicie, które prezenty sami byście kupili, a może jakie wy byście chcieli. Możecie się podzielić, co napisaliście do Mikołaja w liście. No i słuchajcie, może się zainspirujecie kolejne osoby, no bo jeszcze do świąt trochę czasu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu. No i mam nadzieję, że bardzo Wam się podobało. Trzymajcie się, do następnego i cześć!